Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, możecie na chwilę wyłączyć mój film albo na samym końcu, jak już skończycie oglądać, wystukajcie Dary Ducha Świętego w wyszukiwarce YouTube'a. Kochani, mnóstwo jest tego. Najwięcej widziałem modlitwy, najwięcej filmów jest w temacie modlitwy o dary Ducha Świętego. Kochani, gdy otrzymujemy Ducha Świętego, otrzymujemy jakieś dary. Otrzymujemy jeden dar, czasami nawet możemy wszystkie otrzymać. Dan Mohler, gdy otrzymał Ducha Świętego, operował we wszystkich darach, nie wiedząc o tym. Po kilku miesiącach poszedł na jakiś wykład o darach i on mówił: ludzie, przecież tak nie powiedział, pomyślał sobie, przecież ja już w tym wszystkim operuję. Ja już to wszystko miałem. Kochani, ja miałem yy, ten dar, ponieważ każdy dar, jaki dostajemy, my, my, go, my musimy pomóc mu się rozwinąć. Yy, ja dar tego, że wiedziałem, co jest w ludzkich sercach, co się ludzie, o co się ludzie przejmują, co, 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 u nich, co się u nich dzieje, miałem już dawno, bardzo dawno, tylko mm, tak, kochani, ja nie wiedziałem, że to jest dar. Ja się bałem wcześniej tego powiedzieć, ja się bałem mówić na głos. Po prostu. Ba- bałem się, my musimy zaryzykować. Czasami to nawet nie wyjdzie nam, ale musimy dalej ryzykować. I Bóg, widząc, że my to robimy, On jeszcze bardziej ten dar w nas będzie utwierdzał. Po raz kolejny wczoraj, kochani, już, już, już jesteśmy prawie, prawie wprowadzeni i w sobotę, dzisiaj jest poniedziałek, w sobotę, czyli przedwczoraj przyszła dziewczyna zakładać nam internet i zobaczyłem ją i słyszę, słyszę matka, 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 słyszę to w mojej głowie i że, że, że o jej matkę chodzi. Mówię, co się dzieje z twoją mamą? I ona mówi, a o, o co ci chodzi? I ona jest okej, wszystko jest dobrze. Mówię, ja słyszę, że twoja mama przechodzi, co, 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 nie, nie, okłamałbym was. Nie słyszałem, że coś jest nie tak, tylko no coś jest z twoją mamą, co, o co ty się przejmujesz. Ona mówi, ja nie wiem, ale to, co mówisz, płakać mi się chce, bo moja mama, <laughs> no i zaczęła płakać. Dziewczyna mówi, bo moja mama przechodzi teraz przez ciężki czas. Mój brat i to, to przez mojego brata. A ja mówię, co się dzieje z twoim bratem? Narkotyki? Ona mówi, tak. I choroba mentalna. I co się dzieje? No, gdy jego ojciec umarł, czyli prawdopodobnie ona jest ta dziewczyna, która zakładała mi internet, jest z innego ojca. Gdy jego ojciec umarł, powiedziała, on miał szesnaście lat i coś mu się w głowie rozłożyło na kawałki.
Więc za kilka dni powiedziała, wychodzi z instytucji mentalnej i wymieniliśmy się telefonami i powiedziałam, hej, zadzwońcie do mnie, bo chciałbym iść i modlić się o twojego brata, gdy już on wyjdzie. Powiedz mamie o tej całej sytuacji i tak dalej. I teraz, kochani, sami wiecie, jakie są dary Ducha Świętego. Kilka razy już wam nawet mówiłem, i to na, przepraszam, nie ja mówiłem, jako powtórzyłem po Pawle, że najważniejszym darem jest miłość. I czytamy to w jednym z listów nawet, jeśli nie masz miłości, to nie masz nic. Nie jest napisane, jeśli nie masz miłości, to wciąż coś tam, coś tam masz, coś tam masz. Nie, to nie masz nic. Czyli to jest najważniejszym darem. Jeśli nie kochamy wszystkich ludzi, tak jak Jezus, wszystkich, nie tylko ludzi z naszego kościoła, z naszego otoczenia, rodziny, ale wszystkich, ponieważ ta sama krew za wszystkich była wylana. Za wszystkich. Kochani, i teraz mam, nawiążę do czegoś tutaj. Kochani, wiele lat spędziłem w kościele, w zborze, to wam chyba po raz pierwszy mówię, w zborze, który nie był zborem katolickim, był prawie się okazuje katolickim, ponieważ yy, wychwalaliśmy, yy, nie, nie to co wychwalaliśmy, ale cały czas szliśmy yy, za człowiekiem. Za człowiekiem, który miał wiele proroctw, zrobiliśmy z niego proroka yy, tego czasu, zrobiliśmy i te proroctwa w większości się sprawdziły, może nawet wszystkie. <clears throat> Może nawet wszystkie. Ale kochani, ten człowiek, czyli William Branham, on powiedział, żeby na tą godzinę zostawić dary Ducha Świętego. Kochani, jeśli my mamy zostawić dary Ducha Świętego, to Bóg nie powinien nam ich dawać. To Bóg powinien kooperować z nami i nie dawać tych darów. To pierwsze Bóg powinien zrobić, nie my. To nie my. Nie my mamy się zapierać darów. Więc kochani, każdy w tym kościele jak byłby żądny tego, żeby Duch Święty coś robił wśród nas, ale zarazem jest nauka, żeby zostawić dary Ducha Świętego, bo nie są na tą godzinę. I nawet czytamy, że dary przeminą. Tak, no przeminą, ale nie przeminęły. Więc nie możemy tego zostawić. My nie możemy się koncentrować na nich jako na życiu wiecznym jakimś, że, że, że my nie możemy lecieć na darach, że one są Nie możemy używać darów w sensie takim, to znaczy możemy używać je w każdym sensie, ale jeśli my używamy darów po to, żeby o, o utwierdzony, jesteś, one utwierdzają, że my idziemy w dobrym kierunku, bo mam dar, nie kochani, to jest złe, ponieważ czytamy, że dary możemy dostać bez żadnego, bez pokuty. Grzesznik może operować darami Ducha Świętego yy, bez problemu. Osoba nienawrócona też może. Też może. Kochani, czytacie, było kilku ludzi, którzy nie szli za Jezusem i leczyli w Jego imieniu, wyganiali demony w Jego imieniu i uczniowie mówią, co się dzieje. Prawda? Pamiętacie to? Jezus powiedział, zostawcie ich, nie ma tych, już nie, nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale chyba wiecie, o, które, o którą Ewangelię mi chodzi. I teraz, kochani, William Branham powiedział, by te dary zostawić, ale kochani, powiem wam, co się dzieje teraz z Dan, Dan, Dan Mohler. Dan Mohler powiedział, że kiedyś miał dosyć kościoła, w który, czy, nie pamiętam, czy on już kaza, czy on już był tam pastorem w tym kościele i czy też był, czy też jedynie tylko był jednym siedzących na ławce. Któregoś dnia przyszedł i zaczął, miał dosyć kościoła, problemów, chyba już był pastorem, bo miał problemów w tym kościele, narzekania ludzi. I zamówi, zacząłem płakać do Boga, Boże, zabierz mnie stąd, Boże, daj mi jakiś naród, weź mnie do Afryki, ja umrę za Ciebie, wszystko zrobię, daj mi jakiś naród gdzieś tam. I nagle on słyszy głos Boga. O, to jesteś gotów za mnie umrzeć, tak? I Dan Mohler mówi, powiedziałem tak, ale głos, jaki usłyszałem, wiedziałem, że mnie będzie poprawiał. Wiedziałem, że już to, co powiedziałem, jest złe. I następnie Bóg powiedział Danowi tak. Wiesz co? To, dlaczego ty, to dlaczego ty chcesz wyemigrować stąd gdzieś do ciepłych krajów, bo masz dosyć problemów w kościele. A ty musisz zostać z tymi ludźmi. Ty się naucz kochać tych jak, ludzi, jakimi oni są teraz, a nie uciekać stąd. Te, tego mu nie powiedział, kochani, właśnie Jezus nie powiedział do Boga, Boże, weź mnie z tego Izraela, bo nie mogę z nimi wytrzymać. Weź mnie gdzie indziej. Czyli mniej więcej to samo Bóg mówi do Dana. I on mówi, jeśli opanujesz to, jeszcze Bóg powiedział do Dana Mohlera, to wówczas, to wówczas będziemy rozmawiali dalej.
Jeszcze co Bóg mu dodał. I widzisz, gdybym ja cię tam wziął, gdybym ja ciebie dał ci teraz naród, to ty, to to by ciebie tylko utwierdziło w tym, że faktycznie trzeba uciekać od takich ludzi, a nie siedzieć z nimi, czyli uciekać, czyli tak jakby nad, złamać tą nadłamaną gałąź, a nie siedzieć i im pomóc. To by była, ty byś był tym utwierdzony, ponieważ ja, Bóg mu dalej mówi, ponieważ tak jak widzisz, tutaj nie ma cudów w tym kościele, a ja tam byłem, był zobligowany, Bóg powiedział, utrzymać moje słowo, tak więc byłyby dary Ducha Świętego, byłyby uleczenia i one utwierdzałyby ciebie i Kościół w tym, że, w tym, że twoja ucieczka była słuszna. A to nie jest prawdą. A nie byłoby to prawdą. Czyli Bóg mówi, że byłby zobligowany swoim słowem do tego, co obiecał, do uzdrowień, do darów Ducha Świętego. Więc kochani, co wam chcę tym jeszcze po raz kolejny powiedzieć? Jest wiele nauki, że dary Ducha Świętego nie są na to godzinę. Są, jest wiele nauk, że dary Ducha Świętego już Bóg dzisiaj nie daje, że one minęły z apostołami. Kochani, nigdzie takiego czegoś w Piśmie Świętym nie czytamy. To nie jest prawdą. Jeśli Chrystus jest w nas, są i Jego dary w nas. Jeśli czytamy, ja będę z wami, będę was do końca. I czytamy, że Jezus Chrystus taki sam wczoraj, dziś i na wieki. To jeśli On jest w nas i On jest taki sam na wieki, tak jak On, tak jak On operował w darach Ducha Świętego, tak i my możemy. Jeśli się non-stop będziemy modlić o dary, jeśli non-stop się będziemy modlić o dary, to tak jakbyśmy nie wierzyli, że je dostaliśmy. Kochani, po prostu modlimy się za, za, za ludzi, mając, użalając się nad nimi, kochając ich. I chcemy, Bóg używał nas dla swojego królestwa. Nie po to, abyśmy my się cieszyli, że kochani, gdy ja się modlę za kogoś, ta osoba jest uzdrowiona, gdy ja dostaję właśnie te słowa mądrości na, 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 na czyjś temat. Kochani, tak, na początku to było takie ekscytujące, ale to, to już nie. Ja, ja rozumiem, że to jest dla Królestwa Bożego, to jest dla budowania Królestwa Bożego, a nie po to, aby mnie utwierdzić, że ja idę dobrą drogą. Kochani, po pierwsze, to ja mam być utwierdzony w dobrej drodze, dlatego płynie ze mnie jakiś dar.
I każdy z nas tak samo. Mamy być utwierdzeni po pierwsze. Dary nie, dary nie są tym, co, czy, co, co utwierdza mnie osobiście, że ja jestem gdzieś, że ja jestem w superpozycji z Bogiem. Ponieważ czytamy, że Bóg osła nawet, nieme bydle użył, aby, aby opierniczyć proroka. Nieme bydle przemówiło językiem. Mowa w językach, prawda? No. I to chyba wszystko, kochani. Pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Na razie, do zobaczenia. Cześć.